Powiem wam, że something is no yes na tej Rzeszy, że tak się wyrażę pięknie, bo powoli zaczynam odnosić wrażenie, że tak jakby zwalniamy i ten nasz blitzkriegowy, zajebiście, znaczy zarąbiście zmontowana armia pancerna, powietrzna, wszystko zaczyna powoli tak jakby wytracać impecik początkowy, ale spokojnie, nie przejmujmy się, to nie jest tak, że właśnie Włosi tracą Rodos, bo nie wiem, jak tego utrzymać, że Brytyjczyki się przebiły w Afryce, ale to dobrze, bo tu widzę, że jest możliwość zrobienia kociołka. A przede wszystkim to, że na froncie wschodnim zaczynają się robić nieciekawe momenty, to cały czas jesteśmy stroną atakującą. I to w ogóle nie jest tak, że przestawiliśmy wszystko, całą technologię pod moje zbustowane ego, że zatopimy Wielką Brytanię w prawilnej bitwie morskiej. Także to nie jest tak. W ogóle nie wiem dlaczego gra w pewnym momencie sama mi zmieniła, bo ja tu miałem zmienione na tego, na local police, a to mi samo zmieniło na tego, na cywilne. Nie wiem dlaczego, nie rozumiem, nie mam pojęcia i nawet się nie domyślam. Karabiny nadrabiamy i to mi się bardzo podoba. Dobra, przejdźmy do właściwej części odcinka, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem z wami Króliczka, seria od Adolfa do Adolfa. Pytanie jeszcze, czy to będzie Adolf ten drugi Enzigowy, czy może bardziej taki Thousand Week Reichowy albo The New Orderowy, także to zależy, jak nam poleci. W każdym razie seria będzie kontynuowana. W każdym razie seria będzie kontynuowana. Memik, który był u nas na Discordzie, powiem wam, że śmiechłem, z tym bagnem śmiechłem, bo ten ładny kociołek na bagnach się zrobił, Shrek o niczym nie wiedział i się nigdy nie dowie. <laughs> Poważnie, śmiechłem przy tym. A właśnie, a propos Discorda, bo tam był przegląd Discorda, ja wam mówiłem, że nam bot się na Discordzie zepsuł, on już działa, można spokojnie wchodzić, już nawet wczoraj działał, ja zapomniałem o tym wam powiedzieć. Także można spokojnie wbijać na Discorda, bo wcześniej się nie dało wejść. I w sumie mogę wam już powiedzieć, że w sobotę, dzisiaj jest czwartek, sobotę, czyli co w sobotę, tak, będzie multik. Taki, pamiętacie ten multik historyczny na Total Warze, co graliśmy z Związkiem Radzieckim, z Pyrą kontra Rzesza Niemiecka i Włochy. Pamiętacie, co cały dzień graliśmy. No to w sobotę mniej więcej od 12 będzie to samo, tylko że tym razem ja z Pyrą na Rzeszy, także cały dzień sobotni multik będzie trwał historyczny, także no, tak to będzie wyglądało. Dobra, no dobra, oni sobie poszli. Uznajmy, że Ruscy wyczaili, że tam Dietrich próbuje się przebić przez Kursk i Charków i boją się kotła, tak? Załóżmy, wytłumaczmy to sobie, że boją się kotła. Ja będę trochę ruską propagandę boostował, bo to też są jakieś gówniane dywizje, weź to puszuj. No, ja przy pustych prowincjach stać nie będę, zwłaszcza jak mi się Rzesza wali i pali. Czy wy dacie radę, drodzy towarzysze?
Nie tak. Tak. Czy wy dacie radę, drogi towarzysze, panie Romlu, kochaniutki, złociutki, ty mój pięknisiu, ty dasz radę, ty dasz radę, ty dasz radę! Tak, napierdzielaj, dobrze, dobra, dawaj tę dywizję. Hans, uderzaj! Weź połowę tej piechoty, zostaw. Tu, trzymaj ich, kąsaj! Nie przykąsali nas, najgorzej. Kontruderzenia, ataki, wszystko trzymać, nie dać im przejść, nie dać! Ale tu organizacja się szybko wypala. Wróg nie wypchnie nas z pustyń. Znaczy moglibyśmy olać tą pustynię. I w ogóle byłoby fajnie, jakby do Bebika się dropnęli Brytyjczycy, bo wtedy mogłem go spapetować prawilnie. O, Rodos padło, zarąbiście. Nie, że to jest ważny port i tak dalej. Nie, no co ty. Tak, po prostu padło, to padło. Kto się będzie tym przejmował? Kto się będzie tym przejmował, że straciliśmy Rodos? Dobra, co się dzieje na północy? Na północy, jak to na północy? Powolutku i do przodu. Tutaj front już dawno powinien zamrzeć, ale z racji tego, że Finowie w błyskawicznym ataku... Ty, no bot się ewidentnie wycofuje, no patrzcie, stąd my go nie wypchnęliśmy, sobie polas po prostu. Ja nie wiem, czy oni przygotowują się, gromadzą wojska do obrony, nie wiem, Moskwy, czy to jest jakieś Wunderwaffe i zaraz mi się zdesantują w Normandii radzieccy żołnierze. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Czy ktoś tu idzie do tych prowincji? Nie, nie, w sumie nikt nie idzie do tych... Nie, kurwa, kawaleria się... Widzieliście, dropnęła, ona się teleportowała dosłownie. A, weź to zatrzymaj. Niedobrze, że oni tu się przebili, bo teraz tracimy bara, daje. I tracimy forciki. Dobra, weź się nie kompromisuj już, co? No, moglibyśmy to wypuszczać, a wy nie macie organizacji. Dobra, wdupiam tą Afrykę. Chyba tylko bólu głowy można wszystkich bebików dostać. Co robi pan Guderian i dlaczego nie jest jeszcze pod Moskwą? Pan Guderian jeszcze nie jest pod Moskwą, bo się zajmuje jakimiś pierdołami. Dlaczego Dietricha jeszcze nie ma u naszych sojuszników? Bo męczy bitwę o Charków. Weź, tak, tutaj atakujemy, a to ich tylko kontrujemy. O właśnie, tak, tak. I czemu pan Dietrich ma tak jebutną linię frontu, jeszcze zakręconą jakimś zakręceniem? I dlaczego armie garnizonowe weszły tutaj? Wy macie stać dotąd. Nie dalej. Nie mniej, nie więcej. Co? Czekajcie, co tu się dzieje? A nie, to nie jest armia garnizonowa, to jest Paulus tutaj. O kurwa, ty, synek, to zrób tak. I zrób tak. O, coś ten deseń. Nawet powiem więcej, możesz zrobić tak. Kurde, bo wy macie taki sam kolor, bandyci, mi się pomyliliście. Zmień sobie, nie wiem, na różowiutki. O, dobra, nice, nice. No dobra, to my sobie tutaj wchodzimy, odbijemy lotniska. Poprzejmuj to. Okej, tu Zaporoże, kozacy. Jak te naloty na Niemcy? Czy wy bronicie tego? Okej, jak ich strącamy? Zajebiście, znaczy zarąbiście ich strącamy. No dobra, niech oni sobie latają. Przylecieli też nad Beneluxy, ale czy mnie to przejmują te Beneluxy? Niech sobie latają. Ja na razie mam większy problem nad tym, nad tymi. On pewnie naloty na te, no, 400 strategicznych, na ropę rumuńską naloty, ale my jesteśmy samowystarczalni, jeżeli chodzi o ropę. Jakieś decyzje to jest Fall Blau, ale musimy czekać do 1 kwietnia, także jeszcze miesiąc i ruszamy z potężną kontrofensywą. Poważnie, ja nie żartuję.
Ja nie żartuję. I nasz Fall Blau będzie polegało na tym, że tę, no właśnie, francuskie, że tę. Weź przejedź tędy, daj jednego lajcika tak, ty też przyatakuj, dotkniemy ich chociaż. I ty też już przebijaj się przez to. Oni się wycofują, nie rozumiem dlaczego. Zwykle stali i mimo jak się koty już miały robić, oni stali. No bo... Nie wiem, co mam powiedzieć, no. Próbuję coś wymyśleć. Próbuję, naprawdę. Ja się staram wytłumaczyć to, co tu się odpierdziela. Może Stalin jednak uznał, że dalszy opór nie ma sensu. Tak też mogło się wydarzyć. Panie Dietrichiu, powiedz pan, że się przebijasz. Nie. Tu jest strasznie dużo i jakoś tu się zaczęli tego Dietrichia chcą blokować. Czy o co tu chodzi? Patrzcie, ile tu dywizji jest. Przebijać to! Nawet jak nie będziecie przebijać, to będziecie trzymać dywizję tutaj i na innych frontach będziemy pchać. Dobra, dalej flotę boostuj, dalej flotę boostuj. Chance receive critical hit to też się przyda, go jak najbardziej. Tego już chociaż... Templatka nowa. Nie, bo my tu już się dosłownie szykujemy na inwazję, także zrób tak. Zaraz tam zaczniemy piechotę morską klepać. Wy mieliście ich tu chyba kontrować, nie? No właśnie. Ta. Patrzcie, ile tu jest zgrupowanie pod tym Kurskiem. Jakaś bitwa pod Kurskiem przez przypadek nam się striggerowała. Ale to dobrze, bo teraz tutaj te dywizje mają puste prowincje, bo oni wszystko stąd ciągnęli, żeby zatrzymać Dietrichia. To dobrze. Co prawda tylko kotła nie będzie. O, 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 o! Kończy się już. Noc, nie mam w dupie to. O, dobrze. Aha, tu też jest pusto. No cóż. No cóż. Chyba... No nie wiem, no po prostu nie wiem. Dobra, idźmy w to. Zatrzymaj tę dywizję, bo to jest pusty front. Naprzód, panowie, naprzód, naprzód, naprzód. Popular Movement, 5 demokracji, political... Nie, nie, stabilności tracić nie będziemy. Dobra, Hunt and Destroy to jest do samolotów. Nice. Dokończmy doktrynkę. Dokończmy doktrynkę, jeżeli pozwolicie. Bo doktryna morska też się robi, ale nas tylko jedna interesuje. Kurwa, no nie wiem, co z tą Afryką. My się dalej cofamy. Dalej się cofamy. Nie wiem, co wam podrzucić, towarzysze. Bo tu jeszcze by coś weszło, nie? Nie, to jest na styk. Oh, nie wiem. Bejrut cały czas jest trzymany i tu Turków trzymamy. Okej. Okej, to jakiś mikrokociołek się zrobił. Maciupki kociołeczek, taki miniaturowy. Ale to dobrze. Poszerzyliśmy ten, no, do naszych sojuszników, nie? Zróbcie tak. Że tu znowu dywizję dorzucą, nie? I wy utknęliście, spoko, ale wy idziecie tędy i tędy idziecie, nie? Weź ich tu trzymaj dalej, okej? I tu musimy znaleźć miejsce, gdzie będziemy mogli dotrzeć do...
O, gdzie będziemy mogli dotrzeć do Finów się połączyć. Sprawa jest port w Tallinie. I są puste prowincje, które Finowie mogliby zająć. No ale okej, okej. Nie można mieć wszystkiego. Nie można mieć wszystkiego. Zdobyliście Leningrad, przynajmniej tyle. Tu, tędy, a w sumie tamtędy też lecisz. Też jakieś gówniane dywizje stoją. Już naprawdę gówniane dywizje stoją. Jakieś NKWD, jakieś, co to jest? Proletariat Division. A, to im się porespiło, dobra, bo podeszliśmy pod Moskwę, im się jakieś proletariackie gówno porespiło. Dobrze, puszujcie to, towarzysze, naprzód, naprzód, naprzód.
In these recent days,
Coraz... Ktoś coś gadał?
we look forward to a world
A nie, to w tym soundtracku gadają. Jezu, myślałem, że tam Roosevelt nawija czy coś.
for human
Dawaj tą proletariacką dywizję, dobrze. Patrzcie, ile tu jest, co oni tu robią? Wypierdzielać! No, to już jest raz, dwa, trzy, to już jest rzut beretem do Moskwy. Won!
and expression everywhere in the world.
Kurwa. A chodź tędy. Chodźcie tędy. Tak, okej.
Freedom of every person to worship God in his own way, everywhere in the world.
Przepchnijcie to w końcu, proszę. Wy stoicie w sumie. Dobra, mamy jeden slocik badawczy, nice.
Third, freedom from want, which translated into world terms means economic understanding, which will secure to every nation a healthy peacetime life for its inhabitants everywhere in the world.
Spoko. Może byśmy coś z czołgami w końcu zrobili, bo żeby badać heaviki, my potrzebujemy zbadać w końcu tą technologię, nie? Go, zrób. Zrób, przyda się. Nie, ktoś tam gadał! Dobrze myślałem, bardzo dobrze. Więcej ropy nie potrzebujemy, dlatego nie wrzucimy, undergroundsy nie potrzebujemy, militarków nie potrzebujemy.
Fourth,
My, żeby zrobić doktrynkę do końca, akurat chłop...
freedom from fear.
Aha, my już możemy kampgrupę robić, okej.
Translated into world terms, means a worldwide reduction of armament to such a point and in such a thorough fashion that no nation will be in a position to commit an act of physical aggression against any neighbor anywhere in the world.
I lecimy... Tutaj nie ma, to jest inna trochę doktryna, ale lecimy w prawą, nie? Modern Blitzkrieg. Heavy Tank Models. Jest, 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 jest.
That is no vision of a distant millennium.
Jest, jest, jest. Tego na razie na tego, na Szwajcarię możemy trade ze Szwajcarią w sumie zrobić.
It is a definite basis for a kind of world attainable in our own time and generation.
Jezus, czemu ja tego wcześniej nie zrobiłem? Szwajcarii na razie pod... O, stocznie, czyli kolejny pancerniczek się zwodował, nice.
That kind of world is the very antithesis of the so-called new order of tyranny which the dictators seek to create with the crash of a bomb.
Zrób mi już Heavy Shipa, chyba nie ma co robić. Możesz, nie wiem, Heavy Cruisera jakiegoś zmodyfikować. Heavy Cruisera jakiegoś możemy machnąć. O, żeby on się zdążył zrobić. Chłop coś tam nawija. Fire control jest, sonar. Silniczek Majbaszka, dobrze, tu cyk. Heavy Cruiser, ok, nice. Nice, nice, nice. A my już tu robimy jakieś Heavy Cruiser, no to jeszcze więcej zrobisz. Heavy Cruiser, one są dużo tańsze, 3-4 krotnie tańsze. Powinny się jeszcze zrobić przed inwazją na tego. No wiecie. Okej, tak i konwoje, 1000 konwojów, niech się robią dalej, o cyk. W sumie możesz jeszcze zrobić. Kiedy ty się zrobisz? Sierpień. No to idealnie, to od razu jeszcze machniesz.
Który ja robiłem? Nie ciebie. Ja robiłem... Odpal tego. Ciebie robiłem, jest. Chodź jeszcze na górę, kochaniutki, ok? Wy już się tam róbcie. Bo jak chcemy się jeszcze desantować, nie wiem, na USA, no to tak... O kurwa, ty! My w ogóle już nie potrzebujemy niczego. Do szczęścia. Praktycznie niczego. No jakbyśmy mieli tam ewentualnie na USA się desantować, to też floty potrzebujemy, nie? No właśnie, no. Dobra. Ta bitwa pod Kurskiem... Dobra, przepchnęliśmy, dobrze! Tylko co dalej? <laughs> To z dwie jeszcze więcej ruskich jest. Chyba mówiłem, że zaczną srać tymi dywizjami dosłownie. Przebijcie to jakoś. Albo zatrzymajcie ich. Ty wiedź może na pustą prowincję. Dobrze, fajnie jakby Finowie chcieli współpracować. To są darmowe forciki. Przyjmę, przyjmę, przyjmę. I znowu Mansteinowi odwaliło i ma za długą linię frontu. Guderianowi też odwaliło i to strasznie. Dobra, Filipiny skapitulowały. Nice, fajnie, że tam ci ogarniają. Tędy od Pskowa przejdziemy. Może coś takiego? O, Marinesy, nice. My tam mieliśmy boosta do tych, do... Gdzie to jest? Tu. Szybko, szybko, szybko. Czemu nie mogę tego? Czemu nie mogę? Basic German Half Tracks. To jest to? Enables. Jest, potrzebuję tego. O! No z mechy trzeba kiedyś zacząć robić, ale nie z tym przemysłem. Dobra, jak my z karabinami stoimy? Już się powinny zacząć tak, gromadzić. Dobra, nice. Więc teraz tak. Zmniejsz produkcję tych karabinów, bo aż tyle nie potrzebuję przyspamić. To niech się dalej robi, jeż blice tam powoli opelki się krawcą. Potrzebujemy więcej naval bomberów i to w opór więcej naval bomberów. Jest, jest, jest. Dobra, Disappeared Industries. Teraz mi wrzucasz, bo tu się odblokowało. Aha, tylko że my już do wszystkiego potrzebujemy Railway Network. To jest to. Jest, jest. O matko, no to musisz to zbadać. Okej. Dobra, panie Guderianie, gdzie pan jest? Pan jesteś tutaj, tak? Tu. Wy tam stójcie, dorzuć piechotkę do pomocy, tylko najpierw niech wejdą Guderianowe dywizje, teraz was dorzuć. Okej, jest, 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 jest. Tu możecie w sumie robić jakiś atak, żeby posiłków nie dosyłali, subcio. O, no i to na takie coś czekałem. Tu go zatrzymaj pod tym Kurskiem. Nawet nie musisz go kontrować. Nice, no i lecicie. I jakoś się dopchniemy, nie? I co się dzieje w tej Afryce? Dobry Boże, a nasz Panie, daj nam wieczne zmiłowanie, bo to koniec jest Afryki. Z Bebika zrobimy papet. Nie wiem, czy się stąd nie wycofać i stanąć, nie wiem, pod L, G, H, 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 albo tu.
Kurde, nie wiem. Hungary German Treaty Technologies, jest. Czy ja mogę więcej dywizji? Gdzie jest to nasze te afrykańskie? Afryka Korps, to jesteście wy, tak? Weź zacznij trochę tego szkolić. Nie wiem, z 11 dywizji im doślemy czy coś. O nie, Bejrut padł! Tyle czasu te bułgarskie dywizje tego broni. Kurwa, Krym pada! Aj, ale to się zbaguje, bot nie ogarnie tego, pójdzie sobie. Potrzebujemy więcej w ogóle dywizji, wszędzie potrzebujemy więcej. Potrzebujemy się dostać na Moskwę. Dobra, lecicie dalej. Daj tę dywizję od dołu. Wy już możecie zacząć atakować, też możesz zacząć atakować. Jest, okej, subcio. Dietrich leci, leci Dietrich, leci Dietrich! Jednego tu, dwóch tu, tu puch. Trzymać Kursk, dobrze. Dojdziemy do tego. Ten kociołek będzie waszym kociołkiem, jest. Handel ze Szwajcarią. Po co podbijać Szwajcarię? Jak można handlować ze Szwajcarią, nie? Możesz to wrzucić, ok? Jak naloty na Rzeszę? Niszczymy ich? Niszczymy. Bardzo dobrze, tylko że potrzebujemy jeszcze więcej myśliwców. Urła. Light Bombers. Czemu wy... Aha, bo wy tu latacie, tak? Byście tu zacząć latać bardziej. Mało myśliwców mamy. Fighterów. Mamy 300 fighterów w magazynach, tak? Wrzuć was do 1000. Okej. Znaczy, żeby ich więcej strącać, tam ich niszczymy, ale oni też coś latają, nie? I chodzi o to, czemu się zatrzymałeś, kochaniutki? Leć dalej. Leć dalej. Omiń ten Charków na razie. Leć dalej. No, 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 no. Tylko tu nie ma... Akceptuję 4 of Mad Military, no Aggression Pact with Szwajcaria. No i widzicie? Widzicie, jak pięknie? Dobra, teraz potrzebujemy czegoś, co by nam dorzuciło piechoty na ten obszar. Bo ja... Kurde, przydałoby się tu też zająć. Lećcie na razie dalej, co złego może się stać? Okej. Jeszcze nie możemy Fall Blau odpalić. Fall Blau odpalimy chyba, żeby się do Moskwy dopchać. Chyba tak zrobimy. Fall Blau będzie na Moskwę. Leć dalej, piechotą zatrzymaj. Ale nie całą. Jedną tu, tą zmotoryzowaną rzuć tego. A wy lecicie tędy. Dobrze, bo tu już są forty na obronę Moskwy, czyli podchodzimy. Dobra, i teraz wy, tak? British Malaya skapitulował, subcio. Nie mają gumy. Nie wiem, czy zauważyliście też, ale ja przez całą grę w ogóle żadnego bota nie puściłem, no ale my nic nie robiliśmy do tych ubotów. Jakbym puścił te uboty, to one by zaraz spadły, zginęły, także nie było sensu. A my sobie postawiliśmy taki ambitny cel, że wygramy to poprzez legitną bitwę morską. Tu już kotła nie będzie, ja tego nie przepcham. Musiał tu to zamknąć, a nie zamknę tego tutaj. Także no, w ogóle tego nie przepuszuję. No nieźle. No nieźle.
Leć dalej. Leć dalej na Moskwę. Im chyba zeszła ofensywa, nie? Bo tak coś czuć, nie? One way rifle, okej, Upper Guard. Tak, zeszła im ofensywa. Co prawda dalej mają Order 227. Mają Cold Wave'a jeszcze, ale zeszła im ofensywa, czuć to. Czy my to domykamy? Czy my to domykamy? Czy chcecie wojny, to... O kurwa, ty, bo tu musi coś przyjść i pomóc. <laughs> No, bo zaraz mogę się przewrócić tym Dietrichem. Panowie, a pomożecie? Pomożecie? Bo wrzucaj tam dywizję, wrzucaj, poszerz to, poszerz to, synek. Wyjedziecie tutaj, nie? Weź to tu, przebijaj, okej, good, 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 good. Kurska nie zdobyliśmy ostatecznie, nie zdobyliśmy, bo tu są puste prowincje, halo, piechota, szybko! O kurwa, dobra, żartowałem, do tyłu. Piechota nie nadąża, gdzieś tam z tyle utknęła, nikt nie przyjdzie, ale Ruscy też się nie mieszczą. To dobrze, to bardzo dobrze. Pusta prowincjonen. Nie, nie jest pusta, ale możemy ich skontrować. Dobrze, dobrze, dobrze. Weź tą NKWD pogwałć, okej. No właśnie. Weź pociągiem tu przyjedź, ty chodź tutaj, okej. Zdobądź tego od tej strony Charków, okej. I się cofnij. Dobra, nie stracimy tych pan. Co, chwilę się cofniemy. Myślałem, że zdążymy na szybkości dodomknąć, ale no nie. Nie ma bata. Dobra, leć dalej. Też lecisz dalej, lecisz dalej. Tutaj teraz... Och, to tryhardzeniem Rosji. Coś takiego, chociaż nie, bo trzeba to poszerzyć znowu. Że znowu nie mamy jak poszerzyć. Dacie radę? Nie dacie rady. Możecie to zacząć. Jest za dużo, ale i tak czy siak to zaatakujemy, tylko dlatego, żeby nie... Ale i tak to przebijacie, bo nie chcę, żeby tu wrzucali, nie? Guderian, masz buścika. Okej, nice. No to Ej, jakiś kociołek nawet zrobiliście. No dobra, ale połączyliśmy się z Finami, to jest najważniejsze, tam Estonię trzeba domknąć. Dobra, i teraz ten burdel, co tu się odwalił, tak? Weź to przepchnij, przepchnij to w tą stronę. Kursk czy to, Kursk czy to. Nie no, Kursk ważniejszy, go. Tym pomogą z tej strony, o nice. Dobra. I tu czołgi trzymamy ten przyczółek za rzeką jeszcze. Weźcie, pomóżcie mu. Chyba bronią tego Charkowa bandyty. Wypierdzielać! No to jedź tak, okej. Nice. Znowu stocznie wali. Jezus, pancerniczki się wystawiają! Zarąbiście. Dobrze. Więcej heavy cruiserów. Yes. Jest, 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 jest. Dobrze. Surków brakuje, bo teraz więcej robimy myśliwców, samolotów. Okej. Nice. Pokaż tą flotę, bo ona się... United States wypowiedziało...
A, że Meksyk wszedł do wojny. Boże, już przez chwilę myślałem, że Meksyk zaatakował Irlandię. Okej, dobra, nie, nie, cicho, cicho, cicho. Gdzie to się wystawiło? Ludendorff, a kolejne dwa nowoczesne pancerniczki. O, to nie są super ciężkie, kurwa, pancerniczki, ale przecież tych Włochów prawie w tej Afryce nie ma. Przecież ja ci tych Włochów bronię. Tu nic nie ma. Kompletnie nic. Ale wiecie, co możemy zrobić? Możemy zaryzykować. Możemy zaryzykować. O nie, nasze ciperki zostały złamane. Najgorzej. Możemy zaryzykować. I możemy spróbować zrobić kontruderzenie w Afryce. Co prawda Tobruk padł. Nawet nie zobaczyłem kiedy. Ale możemy spróbować. Romlem się przebić. Boże, przeprowadzamy jednocześnie 4 ofensywy. Nie jest łatwo, ale damy radę, tak? Dobra, odpuść ten kurs, bo to wylewu idzie dostać. No, trzeba to poszerzyć, zanim to domkniemy. Musicie, panowie. Daj tą SS Divisionen, jest. Okej. Dobra, co się z tą Moskwą dzieje? Puszuj dalej, wy to zajęliście, jest. Puszuj dalej, przebijaj tędy, wylećcie tędy. Chociaż ten czołg można na razie zrobić tak, okej. A ty możesz tu przeatakować razem z tą piechotą, dobrze. A wy możecie z tej strony polecieć, dobrze. Mamy tu dominację wszędzie, mamy dominację poza południem. Dobra, panie Romlu! Panie Romlu! Aha, wy z tej strony też przebijacie. Chodziło o to, że plan jest taki, nie? Że tu lecimy cyk, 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 nie? Bo nie wiem, czy zauważyliście, ale też jakby mniej Brytyjczyków tu jest? W ogóle wszyscy zapomnieli o tej Afryce, tylko ja tu zostałem i się męczę. <laughs> Poważnie, no. Takie mam wrażenie, że tylko ja zostałem i się męczę w tej Afryce. Aż mi smutno. O, fajne lotnisko. Byłaby szkoda, jakby ktoś ci je zabrał. Nie wiem, jak tego domknąć, no. Możemy ich jeszcze stąd po prostu wypuszować na siłę, wypierdzielać tą Estonię. Ewakuujcie się portami. A, wy nie macie dokąd się ewakuować portami. No trudno, happens bywa. Rzuć tu dywizję, ok. Jak tam pan Rommel? Pan Rommel jedzie, dobrze. Pomóżcie mu. Okej. Ja już tę dywizję mogę wystawiać? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Okej, ropy 16, 60, ale to jakby będzie mało, to będziemy importować. Kontruderzenie od razu. Aha, bo te Brytole tu stoją, czekają tylko. To się nie uda. Jak oni tu stoją i czekają, to się nie uda. Czekaj, czy ja tu widziałem amerykańską dywizję, czy mi się wydawało? Chyba mi się wydawało. I z widy już mam. Daj te 5 dywizji, weź ich zatrzymaj.
Dobra, teraz tak. O, Charków zdobyliśmy, nice, subcio. Przebij to, przebij to, daj Dietricha. Jak to jest problem z zaopatrzeniem? Nie, tu nie ma problemu z zaopatrzeniem. Daj Dietricha, bo już tutaj mniej więcej jest na dwa szerokości, czyli można próbować. Daj armię pancerną, już niech jedzie na czoło. O, Panzer Expert, Boże, w końcu, może Guderian. Nie, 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 nie dziś, nie dziś, Manstein też nie dziś. Ile wam brakuje? Się w ogóle ładujecie? Boże, on dopiero połowę ma, a Guderian? Nie, no to są jakieś jajca chyba, a nasz lis pustyni? Panie Romlu. Ma lisa pustyni, wbił sobie, dobrze. Gratulacje, gratulacje, gratulacje. 205 dni. A, to się wolno. Aha, bo ja, czemu wy się nie łamaliście? Boże, oni cały czas na pauzie siedzieli? Jestem za dobry w tą grę. Nie łamaliśmy szyfrów, a ja cały czas czekam, złamiemy. Czemu to się Ej, coś tu, ktoś mi na tym save'ie grzebał. Zmieniał mi tego, zmieniał mi Occupied Territories. No właśnie, spada. Nie, no nie do końca spada. No ale to Polaczki się będą buntować. Na tego. Wyłączył mi sabot tego, łamanie szyfrów radzieckich. Afryka pada. Turcy są w wojnie. No coś jest nie tak. Coś jest ewidentnie nie tak. Ja nie wiem kto, ale ktoś mi grzebał na tym save'ie i ja się dowiem. Ja się kurwa dowiem wszystkiego. Przyznać się, przyznać się. Dobra, Kaługę zdobyliśmy, to jest bardzo blisko. To jest raz, dwa, to są trzy prowincje do Moskwy. Czajcie, trzy prowincje do Moskwy, a zaraz możemy odpalić Fall Blau. A wiecie, co to jest Fall Blau? Fall Blau. To jest Fall Blau. French Reparations. Does not have national spirit French reparation. Mamy jakieś francuskie reparacje? A mamy. Aha, okej. A, bo to było to my zrobiliśmy dopiero, tak? Dobra, tam cicho. Zrób Luftwaffe. Yes. Przyda się, okej. Dobra, i w tym momencie wam podziękuję za uwagę. No wiem, że teraz tak trochę ciężko jest, ale wam mówiłem, że dużo jest do ogarniania i jest coraz ciężej, ale spokojnie. Zbadamy to, zbadamy to, zaczniemy robić piechotę morską. Wy coś tu bombicie, tam? Dwoje bombicie, 24, spoko, ale zaraz zaczniemy robić nalociki. Cały czas są te strategiczne na Londyn. O, już 3-4 budynku, okej. Jeszcze tak na zakończenie. 4, 8, 7. Nie wiem, gdzie oni mają te samoloty. Poważnie, nie wiem, gdzie Brytole mają te samoloty. My mamy około 10K. Bo my im to zbiliśmy, początkowo oni latali w pierwszym etapie wojny, nie? Nad Francją jeszcze. No to im to wszystko wybiliśmy. Oni teraz to odbudowali, no spoko.
Nie wiem, gdzie są te samoloty. Ruscy też na początku mieli od nas więcej. Im zostało 4000. Ładnie im to zbiliśmy. Ładnie, ładnie. I Ruscy mają, oni jeszcze w ogóle doktryn nie mają lotniczych. Albo przynajmniej nie powinni robić, bo mają takie debuffy za czystkę do doktryn lotniczych, że w ogóle nie robią. No i my już mamy 7 pancerniczków fajnych. Mamy 2 battle cruisery. Wszystko jest nowoczesne, piękne, ładniutkie, świeżutkie. O. No wiem, że to jest dużo, ale jeszcze Brytole muszą tego front wschodni swój ogarniać, nie? No właśnie, bo tu Singapury padają. Mogę zerknąć, co tu pływa jeszcze? Enemy Supremacy 2, 3 tysiące to jest bardzo mało. Jest bardzo mało, tu jest dużo. Okej, dobra. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Łapek w górę, soczysty komentarz. Jutro lecimy na Fall Blau? Yes. Jutro odpalamy Fall Blau i Fall Blau są nasze dwie ofensywy. Ofensywa na Moskwę. Cofamy Mansteina z północy, bo on tu się marnuje już. I on będzie od północy przez Rżew Kalinin poleci do Moskwy. Guderian będzie dalej się pchał na pałę. Ale dobrze, my zaczynaliśmy tu chyba? O to lotnisko się biliśmy? I doszliśmy już do Kaługi, także jest nieźle. Także jest nieźle. Dietrich będzie tutaj świrował, żeby to domknąć. A Rommel, jak to Rommel będzie tryhardził Afryczce tymi gówno dywizjami. Ej, co ty robisz, chłopie? Tymi gówno dywizjami, co mu zostały, <laughs> także łapek w górę, soczysty komentarz, widzimy się już jutro, cześć, trzymajcie się, na razie.